W stawce F1 znajduje się obecnie 20 zawodników i co do zasady tyle też bolidów bierze udział w wyścigach. Historycznie jednak wcale nie było to takie oczywiste. Jeszcze 13 lat temu w Mistrzostwach Świata brało udział 12 zespołów, co oznaczało, że na polach startowych mogliśmy obserwować 24 samochody. Od późnych lat 70. do wczesnych 90. chętnych, by wystartować w wyścigu, było zdecydowanie więcej niż dozwolonych miejsc. Dla przykładu w 1989 do Grand Prix regularnie przystępowało 39 bolidów z 20 zespołów biorących udział w sezonie. W związku z tym wprowadzono format prekwalifikacji, w których nowe i słabe zespoły rywalizowały o możliwość udziału w klasycznych kwalifikacjach. W zamierzchłych czasach Formuły 1 nie obowiązywały jednak formalne ograniczenia co do ilości uczestników. To właśnie w 1953 roku podczas Grand Prix Niemiec padł rekord największej liczby bolidów, które wystartowały w wyścigu. Na prostej startowej Nordschleife ustawiło się aż 34 kierowców, z czego do mety dojechało 16. Historyczne minimum wystąpiło natomiast wiele lat później, podczas niesławnego Grand Prix Stanów Zjednoczonych 2005. Problemy z bezpieczeństwem opon Michelin sprawiły, że w wyścigu realnie wzięło udział zaledwie 6 zawodników z zespołów Ferrari, Jordan i Minardi. Była to ogromna porażka Formuły 1, której skutkiem był długotrwały kryzys serii w USA.